Dzień dobry, witajcie. Marek Janota, Salon Antom. Dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować kolejną nowość w naszej ofercie. Jest to B M W serii G trzydzieści jeden, czyli popularna piątka kombi. E, tutaj w odmianie z dwulitrowym silnikiem diesla, e, połączonym z ośmiobiegową skrzynią automatyczną. Samochód jest w wersji wyposażenia Sportline. Pochodzi z końca dwa tysiące dziewiętnastego roku. Konkretnie zarejestrowany po raz pierwszy był szóstego grudnia. Auto do tej pory przejechało sto dwanaście tysięcy kilometrów. Tak się prezentuje z zewnątrz. Samochód w kolorze czarnym, grafitowe felgi, e, listwy chromowane, e, wokół szyb, przyciemnione szyby. E, to, co przed chwilką było widać z przodu, e, adaptacyjne reflektory L E D-owe z asystentem świateł drogowych, e, światło jazdy dziennej L E D, z tyłu również oczywiście lampy w technologii L E D. Dwie końcówki układu wydechowego w ciemnej tonacji. Samochód stoi, e, na oponach letnich. Gratis, e, nabywcy dołączymy drugi komplet, e, opon zimowych, również na felgach aluminiowych. Tak samochód prezentuje się z zewnątrz. Przejdziemy do wnętrza pojazdu. Zacznijmy sobie od bagażnika. Klapa oczywiście sterowana elektrycznie. Już nam się samoczynnie unosi. Jak widać, środek, bagażnik bardzo zadbany. Widać, że auto nie było jakoś przesadnie eksploatowane. Tutaj spojrzymy sobie do góry. Będziecie mieli okazję zobaczyć szklany dach panoramiczny. Oczywiście regulowany, otwierany, uchylany, yy, zasłaniany elektrycznie sterowaną roletą. Tak to się prezentuje. I przejdziemy do miejsca dla pasażerów w tylnej kanapie. Tapicerka, e, czarna, e, tapicerka skórzana w wersji Nappa, czyli ta lepsza, ta, e, przyjemniejsza, delikatniejsza, tutaj z przeszyciami, bardzo fajnie się to prezentuje. Tutaj na tunelu mamy sterowanie ogrzewaniem tylnej kanapy, mamy dwa wyjścia U S B. E, rzut okiem na szklany dach jeszcze. Mamy również rolety szyb bocznych. Można się jeszcze bardziej, e, odseparować od otoczenia.
I przestrzeń z przodu. Komfortowe fotele z pełną regulacją, czyli wysuwany pod udzia, regulacja na wysokość z przodu, z tyłu, elektrycznie regulowane zagłówki, tutaj w pewnym sensie łamana część fotela, czyli regulacja pochylenia oparcia tutaj w górnej części. Boczki również obszyte skórą z przeszyciami. Widzimy, tutaj jest możliwość zapisywania pamięci ustawień, fotela, lusterek oraz kierownicy, ponieważ kierownica również jest elektrycznie sterowana. To wygląda. Zajmiemy miejsce w środku. Spalimy silnik. Proszę, spójrzcie. Tak to wygląda. Klimatyzacja typu Climatronic, dwustrefowa. Tutaj mamy sterowanie ogrzewaniem przednich foteli, sterowanie wentylacją foteli,
No dzisiaj na pewno o szesnastej już niektórzy mają
cyfrowe zegary, czyli tak zwany Virtual Cockpit.
włączyć oczywiście mundial, wracają kolejne rozgrywki.
<coughs> Motyw się zmienia w zależności od trybu jazdy, który sobie wybierzemy. Czy to będzie Eco Pro, czy Comfort, czy, czy Sport. Kierownica z M-pakietu, łopatki do zmiany biegów, sterowanie aktywnym tempomatem, funkcjami samochodu. Wyświetlacz, tutaj centralny monitor nowego typu, dotykowy, z nawigacją, z, z obsługą multimediów. Mamy oczywiście łączność Apple CarPlay, Android Auto i ta łączność jest bezprzewodowa, nie potrzebujemy kabelka. Dzieje się to wszystko bezprzewodowo.
Słuchaj, gdyby grali nasi, to byśmy się zorientowali, że jakoś tak nagle kwadratowo, nie? A tak to...
Tak, tutaj mamy jeszcze aplikację z B M W. Możemy sobie ich za, za, zainstalować więcej. System asystujące. <coughs> Mamy tutaj system unikania z-, zderzenia z pieszymi, z poprzedzającym pojazdem, asystent opuszczenia pasa ruchu, asystent zmiany pasa ruchu. Także naprawdę jesteśmy dobrze zabezpieczeni. Jest również kamera cofania, czujniki parkowania dookoła, system Park Assist, samochód sam parkuje. Samochód sprzedajemy oczywiście na podstawie faktury V A T dwadzieścia trzy procent. Co istotne, auto jest raptem dwa tysiące kilometrów po przeglądzie w serwisie w A S O B M W. Także jeśli chodzi o płyny, o filtry, jest to wymienione. Auto jest gotowe do dalszej eksploatacji.
Tutaj będzie niezbyt dobrze to widać, bo jest jasno, ale również jest oświetlenie ambiente, czyli listwy LEDowe w drzwiach, w desce rozdzielczej <clears throat> z możliwością wyboru koloru. W razie dodatkowych pytań polecam się, zapraszam do kontaktu. Pozdrawiam serdecznie, hej.